Właśnie wróciłem z krótkiego, ale intensywnego wypadu w Beskid Niski. Idealne miejsce, żeby odpocząć od ludzi i poświątecznego zgiełku. Chciałem uniknąć ryzyka, więc wybrałem niższe góry, bez wychodzenia ponad granice lasu, bo solo zimą to raczej średni pomysł. Zabrałem psa i spaliśmy w samochodzie. Powiem wam, że miejsca wystarczyło i do spania, i do posiedzenia. Temperatury w nocy spadły do minus siedmiu stopni, ale mieliśmy koc elektryczny podpięty pod powerbank, co zapewniało nam ciepło w plecy. Dorzuciliśmy do tego puchowe śpiwory, poduszki, a na kuchence gazowej podgrzewaliśmy świąteczne jedzenie. Totalny survival, ale w komfortowej wersji. Plan był napięty, bo dni są krótkie. Zdobyliśmy cztery szczyty w dwa dni. Kamień, Wątkowa, Kozie Żebro i Baranie. Wszędzie tam było mnóstwo śniegu, co dodawało klimatu. Kiedyś to były tereny Łemków, a dziś to ostoja dzikiej przyrody. Dwie noce, zero ludzi i prawdziwa przygoda. Coś niesamowitego. Jeśli szukacie spokoju i natury, Beskid Niski to strzał w dziesiątkę.
Rano była mgła i było strasznie. I jak jesteś samemu, to to ryje łeb. Jak idziesz do lasu, jest mgła i ciemno. A jak idziesz tak, jesteśmy sami na końcu świata, ale jest zupełnie inaczej, jak jest takie słonko. To nie, Janu? Wszystko inaczej.